Jo widzowie, my przyjechaliśmy na hopy. E, tutaj kolejny odcinek e, z budowania. Dzisiaj Tymek skład jest, potem może na ten skład dojedzie. I ogólnie dzisiaj mamy zamiar postawić kilka kickerów. I chyba tak to będzie, nie? Kilka kickerów, może jakąś bandkę. Wy tam doradzaliście w komentarzach i coś na pewno zrobimy, nie? Siema widzowie, ogólnie musieliśmy przyjechać na Orzeszka, e, bo siedzieliśmy sobie w lasku i już mieli, miałem nagrywać. Polepszałem kickerki, wszystko chciałem robić nowe kickerki i nagle usłyszeliśmy, jak ktoś jakby odpala GoPro, nie? A nikt z nas nie ma jeszcze GoPro oprócz mnie i naszego kolegi Natana, ale
Znaczy, ja mam GoPro, tylko że nie przyniosłem.
no i jakby e, on, no jakby słyszeliśmy jakby gałęzie pękające, jakby ktoś nadepnął.
Po tym odpaleniu. Ale najpierw się zastanawiam, jak pękały gałęzie, to tam nic, ale potem, potem kaszlał jakiś człowiek i
No. No i potem właśnie jakiś typ kaszlnął i my od razu bierzemy rowery szybko, nie? Na początku przy gałęziach myśleliśmy, że dobra, tam olać to, nie? Nic się nie stało, wszystko okej, przecież no niemożliwe, nie?
myśleliśmy, najpierw myśleliśmy, że to ten, Natek, bo on też ma GoPro i może to on wziął.
No, myśl... No właśnie myśleliśmy, że to na ten skład, że on sobie nastroluje, ale jak usłyszeliśmy normalnie kaszlnięcie dorosłego, to od razu, nie? Szybko bierzemy rowery, kask i ohoho.
I po prostu wzięliśmy i po prostu pojechaliśmy przed siebie i znaleźliśmy się tu. Nie wiem.
No. No i co ja mogę wam widzowie powiedzieć, no? Mamy po spocie raczej, nie? Bo nic już nie zrobimy, jak ktoś tam łazi.
No wczoraj go znaleźliśmy, no szkoda.
No. Wczoraj go znaleźliśmy. Duże plany były.
Robiliśmy.
Strasznie duże. Po prostu kickery, wszystko było, nie?
On,
No.
on z, Natru, on z Natanem już porobili dużo rzeczy.
Mm, tak to się... Tak to się skończyło, nie? Już mieliśmy w planach kickery, wszystko. No i co? I skończyło się jak zawsze chyba.
Tak chyba.
Okej, widzowie, godzina e, trzynasta trzydzieści siedem i aktualnie jesteśmy na Orzeszku. E, będziemy rozbudowywać trochę, trochę poskaczemy. Szkoda mi tamtego spota, bo jeden odcinek z tego był, a mocno się wybił. E, po czternastu godzinach, po czternastu godzinach dwieście wyświetleń, trzydzieści łapek w górę i chyba trzydzieści coś komentarzy, nie?
<clears throat> Serio?
Więc szkoda, ale filmy z Orzeszka też będą, bo jednak to i tak to jest fajna miejscowa, nie?
Na boisku jest mniejsze chyba.
Ogólnie po starcie tamtego spota postanowiliśmy rozbudować Orzeszka i dodaliśmy step downa kolejnego, ale chcemy go zamienić na gapa. Jak tutaj macie linię, to lecicie i macie tutaj ten e, step downa kolejnego.
Ten moment tak jakby od...
Dobra, ogólnie lecimy. <laughs> Skaczę hopę, tą nową. Ona jest jeszcze nieskończona, ale jak to ja oczywiście muszę to skoczyć, nie? To lecimy. Ło!
No.
Tu trzeba gdzieś coś zrobić chyba.
Nie, bo tam to w ogóle dolecisz i łubu dubu.
Trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden. Ej, dobra, ogólnie to zwijamy z orzeszka i ten.
Trzy, ej, trzy.
I jak to się nazywa? E, idziemy na tamtego spota, gdzie tamten typo zakaszlnął, coś tam nagrywało się. Idziemy jeszcze raz poczuć adrenalinę.
Ej, widzowie. Napiszcie w komentarzu, że lubicie Tymka, bo on chce jechać do domu, no.
No właśnie, napiszcie, lubię Tymka, to on nie pojedzie.
Tymek, bo widzowie mówią, że cię lubią. To czy pojedziesz A ja im mówię, że chce mi się srać. Ktoś włączył kamerkę.
Cicho, cicho. I tam, z tamtych krzaków usłyszeliśmy kaszlnięcie. Jak coś, to znamy teraz. Co? Co?
No roz...
Ale i tak z tego spota nic nie będzie, tu ktoś był.
Tego nic nie będzie?
Co?
Tego nic nie będzie?
Z tego spota, bo tu ktoś kaszlał.
Co?
Nie było tego. Nie wiem, ja bym spot uznał za zagrożony. Co? Hmm. Jakby ktoś normalnie... Bo my usłyszeliśmy stamtąd i jakby sikierą... Ej. Kolejne. Też mam nadzieję, że to było jakieś drzewo, ale normalnie słyszeliśmy takie coś. <coughs> I gdzieś stamtąd, nie? Zwalaj, zwalaj, zwalaj. I to. Znowu znaleźliśmy się na rekinku. Znaczy na rekinku, Boże, na orzeszku. Na orzeszku i znowu usłyszeliśmy jakiś trzask. Znowu. I tak, zdajemy sobie sprawę, że to mogły być drzewa, ale wolimy być już bardziej uczuleni do tej sprawy po tym, jak ktoś kaszlnął w tym lesie. I po prostu wolimy za każdym trzaśnięciem po prostu stamtąd jechać, nie? Nie kusić losu, bo słabo, no. Serio, no. Naprawdę, no szkoda. Fajny spot, ale tutaj możemy się postarać jakoś bardzo rozbudować i będzie ok. Jo, ogólnie zrobiliśmy już dużo. Tutaj powiększyliśmy e, T T.
I Nathan skład robi tam dropa. Potem go pokażemy. I on ogólnie będzie nawet spory ten dropik. No i potem go pokażemy. Ale chcę sobie przejechać się, wytestować. Ło! Ej! Zwaliłeś tą dziurą! Jak dziwnie! O stary, nawet nie, nie doleciałem tego gapa. Normalnie cię wgniata i cię wywala.
I'm in the pub with the bros, lighting up something that goes.
No.
Nothing is froze, but when I put the kettle on, it's a number that nobody knows. I stay off the road, live in the sticks, put my profit into mortar and bricks. You know I got good advice from a couple guys to leave more than just stress for my kids. Well, isn't it blissful, baby? Sitting here like we made it. It's kinda mad how the game is. You celebrate it and hate it, but I don't pay no attention to the words. Put out another one, let it burn. Still on the list, you know what it is. They're putting me first, yeah. Met Russ and Carbone in New York, now we're here and I'm killing the verse. And every time it's gotta be right. And he told me, Teddy boy, take him to church. When you touch down up in London, you know.
Może to, bo bym se spróbował. Ale to zależy.
Give me the stage and you're gonna see how it goes off. Every time, every night is a loose one.
My seat is reclined, the jet is G five, I flew up.
You say that I dropped out.
Ogólnie to widzowie, zostawcie suba, łapę. Po więcej takich vlogów. Raczej będą z Orzeszka, nie? Bo tam się nie opłaca wracać, jak tam przed jakiś mener śpi w krzakach. Zresztą nie wiemy, nie? Ale tak lepiej. No, ostatni skok.
Tell me what you done.
I'm still in my winning phase while we switching lanes. Are you entertained? I'm gone.